Minutki z Tai Chi. Ćwiczenia rozluźniające stawy. Jak zawsze wszystkie ćwiczenia zaczynamy od ukłonu i rozstawiamy stopy, po czym rozpoczynamy skręty bioder. Poprzez skręty wyrzucamy swobodnie ręce, tak aby obijały bok brzucha i z tyłu nerkę. Przy uderzeniu w ciało robimy wydech. Następnie schodzimy w dół i wyginamy ciało do tyłu, pamiętając o tym, by zachować prosty kręgosłup i nie wychylać się zbyt mocno do tyłu, aby nie powodować napięcia w plecach. W kolejnym ćwiczeniu skręcamy ciało, wyciągając rękę do góry i przy ruchu robimy wydech. Staramy się ręką ciągnąć cały czas do góry, tak aby rozciągać bok. Kolejne ćwiczenie, duże obroty rękami do przodu, luźne wymachy i to samo w drugą stronę do tyłu. Pamiętajmy o dużych kołach. W kolejnym etapie podobne ćwiczenie, z tym, że jedna ręka idzie do przodu, a drugą prowadzimy do tyłu poprzez ruch bioder. Następnie opłukujemy plecy, zamykając klatkę piersiową. Staramy się zrobić to również z ruchem ciała. Dalej rozluźniamy stawy, wyrzucamy ręce do tyłu, wykorzystując skręt bioder. W kolejnym ćwiczeniu rozluźniamy stawy nadgarstków w jedną i w drugą stronę. I tak rozluźnione ręce i nadgarstki luźno potrząsamy, aby to napięcie jeszcze bardziej puściło.
W mniejszym rozkroku wykonujemy obszerne obroty biodrami. Pamiętajmy, aby ruch był kolisty i jak najbardziej obszerny na zewnątrz. I to samo w drugą stronę. W kolejnym ćwiczeniu przy większym rozkroku chwytamy jakby kulę i przenosimy ją wokół ciała. Na dole robimy wydech, na górze wyginając się robimy wdech. W kolejnym ćwiczeniu zataczamy koła kolanami do środka, rozluźniając stawy kolan i stawy skokowe. I to samo wykonujemy na zewnątrz. Podobne ćwiczenie ze złączonymi nogami, obroty w jedną i w drugą stronę. W kolejnym ćwiczeniu przenosimy ciężar ciała, wykorzystując skręt bioder i kolanami zataczamy koła. W pierwszym wariancie zataczamy koła na zewnątrz, później zmieniamy opcję i również wykorzystując skręt zataczamy koła kolanami do środka. Rozluźniamy mięśnie nóg, stawy i przechodzimy do szyi. W ćwiczeniach szyi wykonujemy najpierw skłony do przodu i do tyłu, następnie skręty lekko rozciągające na bok i w kolejnym etapie kładziemy głowę delikatnie na boki. Na samym końcu, wykorzystując ruch ramion, przetaczamy głowę dookoła, starając się maksymalnie rozluźnić mięśnie szyi.
I ostatecznie rozluźniamy całe ciało, aby puścić napięcie i rozluźnić mięśnie i stawy.